Elo elo, to znowu Jaźdzław Gówniański. Okazało się, że Power Rangersi mają problemy z tym zjebanym Megazordem, a jeszcze chcieli powiedzieć, że za chwilę ma nastąpić atak Kajtka, dlatego pójdziemy do najlepszych mechaników w tych zjebanych przeróbkach. Idziemy sprawdzić, jak odbywa się naprawa Megazorda, a ty się kurwa nie śmiej. Sorki, ale ten pojebany koleś przy światłach pokazuje mi gołą dupę, więc spierdalajcie już do mechaników. Witamy, właśnie zamówiliśmy nowe części z Allegro do Megazorda. Ci Power Rangersi nie wiedzą, że jak naprawimy ich Megazorda, to Kajtek tak oberwie od naszego Combat Shoguna, to tak go odpierdoli w kosmo, że będzie musiał wracać do swojego piekła, a kiedy już się tam dostanie, to pomodlimy się do szatana, żeby go wyruchał jak naszą starą, e to znaczy starą tego czerwonego zjeba. Ty żółty koczkodanie, spierdalaj od mojej matki, albo co mi zrobisz? Zapierdolę ci kamehama, że w pytę strzelił. Spoko ziomuś, nie jestem takim zboczeńcem, jak ci się wydaje. Tobie się wydaje, że umiesz srać do tamponów. Zamknij pysk dziwko jebano suko, kurwo pierdolona, bo ci przypierdolę kombatem w kinolarze, będziesz go sobie wsadzał w dupę. Dobra, już nie rycz, tylko bierz się za Megazorda, nie rządzisz mną zaserańcu. Czyżby akurat jest ze mną Pudzian w zmowie za butelkę denaturatu, że ci przypierdoli, a ja jestem spokrewniony z Chuckiem Norrisem, on ci może przypierdolić z pół obrotu. Ta a jasne, nie wierzysz mi, to ja ci też nie wierzę, a weź już tyle nie pierdol. Kurwa, co ty chcesz spierdolić? Chcę naszykować szybkie naładowanie Power Rangersów. Hymemem pomyślmy, to w środku trzeba wypierdolić. A teraz ja poprowadzę cię do sukcesu. No dobra, nie trzyma się, to do widzenia. No i co powiesz, rozjebałem ci pomysł. Akurat wsiadaj do Ferrari i wjedź w tą zaseraną jaskinię. No zobaczmy, jak ty umiesz jeździć. O kurwa. Ja pierdolę, co ty pierdolisz z tym odpierdalaniem pierdolonych drzwi, spoko ziomuś, ja i tak zaraz wyjeżdżam do burdelu. Jak widać, Mega Zord jest naprawiony, teraz niech Power Rangersi zapierdolą Kajtka, a ten od świateł pokazuje mi włochate jaja, ja ci zaraz przypierdolę. Power Rangersi, moc Pudziana. Sokumol jeden, aktywacja. Sokal dwa, aktywacja. Point Rox trzy, aktywacja. Mycha cztery, aktywacja. I Zasraw pięć, aktywacja. Jesteśmy Ciap Skład Rangersi. Dopierdolimy tym zasranym chuliganom, ale najpierw chcemy Kajtka. Ci kolesie z Ciap Składu chcą Kajtka, więc im mu damy.
Ja być Kajtek, Kajtek lubić porosty spod pach, dowalmy mu, zgadzam się, zajebisty pomysł, damy mu wpierdol, zaczniemy od masowego zniszczenia. Go Ciap Squad Rangers. Transformacja w Megazorda, start. Sokumol, głowa Megazorda. Zastraw i Point Rocks, ręce Megazorda. Mycha i Sokal, nogi Megazorda. Megazord, aktywacja. Kajtek lubi ci wąchać kije. Kurwa, ci sąsiedzi nie umieją naprawić nawet własne kutafony. Ja się zgadzam, ale musimy rozpierdolić Kajtka. Sterydy Megazorda start. O ja pierdolę, czy to jakaś sperma? Udało się, teraz go dopierdolmy naszym Combat Shogun. Kajtkowi się kręci ci w głowie. Salutujmy naczej sąsiedom. No i tak Kajtek został rozpierdolony i poćwiartowany na jeden kawałek. No to już żegnamy się z państwem. A ten od światła daje alfabet Morsa. Ja cię ry rucham. Orzesz ja pierdolę, już nie żyjesz. Przyznam, że noszę gacie tył na przód. Cristiano Ronaldo jest słodki, gdy się wkurwia.